Do ilu Tomku odliczasz? Bo tak się nie zorientowałam. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z cudownej przestrzeni, którą tworzymy w ramach zajęć, w ramach wyjazdu SPA dla Duszy. Teraz będzie się odbywać medytacja i jeśli macie ochotę, to zapraszamy. Wśród uczestników są osoby, które są praktykami energii Reiki, więc będą wysyłać teraz tą piękną energię do wszystkich osób, które biorą udział w tej medytacji. A w tej medytacji mamy nadzieję, że wydarzy się proces harmonizacji czakr. Także usiądźcie z nami wygodnie. Będzie bardzo dobrym pomysłem, jak nie będziecie leżeć, tylko będziecie siedzieć, bo chodzi nam o to, żeby pod dobrym kątem do ziemi, żeby właśnie pracować z polami, które będą wytwarzały nasze czakry. Powoli zamykamy oczy i skupiamy się już tylko na naszym oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dajemy sobie prawo, aby każda komórka naszego ciała się teraz rozluźniała. I jak uświadamiamy sobie, że dokładnie teraz nie musimy nic. Nie musimy nigdzie iść, nie musimy niczym się zajmować. Jak dokładnie teraz wytrąca się wokół nas piękna przestrzeń wypełniona błogością. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Wszystkie sprawy dnia codziennego zostają za drzwiami pomieszczenia, w którym odbywa się medytacja, a my skupiamy się tylko na tu i teraz, na odczuwaniu błogości, rozluźnienia i lekkości. Wdech i wydech. Wszystkim myślom pozwalamy teraz przepływać. Nie łapiemy, nie oceniamy, puszczamy je. Doceniamy potęgę chwili, potęgę tu i teraz. Odpuszczamy przeszłość, bo już nic tam nie zrobimy. Uwalniamy wątpliwości i lęki dotyczące przyszłości, bo teraz nie jest czas, by się tym zajmować. Ale w pełni odczuwamy moc tu i teraz. Wdech i wydech. Koncentrujemy się teraz na czakrze bytowej. Jest ona pomiędzy genitaliami i odbytem. I pozwalamy, by ta czakra zaczęła prawidłowo funkcjonować i żeby wypełniała się wskazanym dla niej kolorem czerwonym. Dostrajamy się do tego, że ta energia pracuje w harmonijny, dobry sposób.
Tu i teraz aktywujesz swoją czakrę bytową. Teraz. Poczuj, jak ona pulsuje, jak robi się coraz bardziej czerwona i czerwona. Tym samym otaczasz się bezpieczeństwem bytowym. Teraz pomyśl o czakrze sakralnej, która znajduje się pół dłoni pod pępkiem. Poczuj, jak ta czakra staje się coraz bardziej aktywna i aktywna i jak wypełniasz ją kolorem pomarańczowym. Poczuj, jak Twoja moc sprawcza może działać i jak sam siebie uzdrawiasz, aktywując czakrę sakralną. Teraz poczuj, jak harmonizuje się wymiana energią pieniądza, jak następuje tutaj harmonia pełnej yin-yang i jak pozwalasz sobie na zdrowe przepływy energii seksualnej. Wdech i wydech. Skup się teraz na czakrze splotu słonecznego.
Poczuj, jak ona zaczyna dobrze drgać i wypełniać się kolorem żółtym. Poczuj, jak harmonizuje się Twoja czakra splotu słonecznego. Teraz. Poczuj, jak pozwalasz sobie sprawiedliwie brać i dawać, jak pozwalasz sobie otrzymywać, bo naprawdę zasługujesz. Teraz skup się na czakrze serca. Pozwól tej czakrze drgać zgodnie z tą wibracją. Poczuj, jak Twoje pole serca się powiększa, powiększa, jak wszystko wypełnia się kolorem pięknej zieleni. Poczuj nieograniczoność swojego pola serca i doświadczaj tego teraz. Uśmiechnij się sam do siebie i doświadczaj pięknej, budującej, wznoszącej miłości.
Poczuj, jak w tym Twoim polu serca mogą uzdrawiać się wszystkie tematy, które być może uznajesz za trudne. Nie myśl o nich, tylko pozwól, by energia z Twojego pola serca je mogła uzdrowić. Uświadom sobie, jak wielkie jest pole Twojego serca. Teraz skup się na czakrze gardła. Poczuj, jak ona zaczyna pulsować mocniej i mocniej, jak być może od dawna nie było wolno, nie było przestrzeni, tak teraz może. Poczuj, jak Twoja czakra wypełnia się kolorem niebieskim i jak zdecydowanie dajesz sobie pozwolenie, by mówić to, co masz do powiedzenia. Zdecyduj, że uwalniasz się od takiej szorstkiej mowy, która mogłaby przynieść komuś przykrość. Zdecyduj, że od teraz mowa będzie używana po to, by się komunikować i dogadywać. Pozwól sobie poczuć prawdziwą moc słowa. Wdech i wydech.
Poczuj, jak z każdą harmonizowaną czakrą odchodzą wszelkie napięcia. Doświadczaj bycia w błogości. Teraz pomyśl o swojej czakrze trzeciego oka i poczuj, jak ona się teraz może odrodzić, jak pozwalasz sobie na połączenie się z własnym trzecim okiem. Pozwól, żeby to oko zaczęło działać jak latarnia morska, żeby widziało ze wszystkich stron to, co w danym momencie ma zobaczyć. I w tym miejscu wypełniasz się kolorem indygo. Od teraz decydujesz, że dajesz sobie prawo, aby łączyć się ze swoją intuicją. Pozwól sobie aktywować swoje trzecie oko. Teraz. A teraz uświadom sobie swoją czakrę korony. Poczuj, jak ona harmonizuje i siebie, i wszystkie czakry, o których już wcześniej była mowa.
I napełnij się wdzięcznością za całą wiedzę, która może do Ciebie w tym życiu dopływać. Poczuj to, jakie masz wielkie szczęście, że w tu i teraz wibracja Ziemi jest na tak wysokim poziomie, że masz dostęp do kanału mądrości Wszechświata. Poczuj, jak dobrze zharmonizowana czakra wypełnia się kolorem fioletowym. Teraz poczuj, że wszystkie czakry masz dobrze zharmonizowane. Świecą one odpowiednimi światłami i jak dzięki temu w Twoim życiu zaczyna panować harmonia. I jak naprawdę wszystko wydarza się tak, jak powinno. Poczuj swoją moc sprawczą. Jest ogromna, zatem używaj mądrze. Pozwól sobie poczuć swoje ciało. Poruszaj stopami, poruszaj palcami u dłoni. Weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech.
Wdech i głęboki wydech. Napełnij się wdzięcznością do siebie, że proces mógł się wydarzyć. Podziękuj sobie, podziękuj światu i kompletnie odmieniony w dobrym dla Ciebie momencie otwórz oczy, uświadamiając sobie, jak wiele się mogło zmienić. Było nam niezwykle miło spotkać się tutaj z Wami na tym live'ie. Życzymy Wam wszystkim serdeczności, spełnienia i do zobaczenia.